Drugim modelem wyczekiwanym przeze mnie z tego case'a był Optimus Prime. Udało mi się go trafić w liczbie dwóch sztuk. Cieszy mnie to, że mam go po prostu. Z przodu światełka, jak widać, też są. Z tyłu no nie ma, jak to w Amerykańcu. Ale co najciekawsze, ma zaślepiony nawet otwór po yy, naczepie, bo w wersji z kontenerem on ma tutaj naczepę wpiętą. Także mi się podoba, naprawdę mi się podoba. Mhm.